Oburzenie po słowach Bodnara. Pawłowicz, zdradziecki człowiek, jeśli oswoi się zwierzątko, nie można go potem porzucić. Oburzenie po słowach Adama Bodnara. Polska kultura prawna i przemiany po 1989 rok zostały zainspirowane i były wspierane przez niemiecką myśl prawniczą, ale to powoduje po stronie mentora także szczególną odpowiedzialność. Jak w przypowieści z Małego Księcia. Jeśli oswoi się zwierzątko, to nie można go później porzucić, powiedział Adam Bodnar, odbierając nagrodę Dialog Prize, przyznawaną przez Federalny Związek Towarzystw Niemiecko-Polskich. Słowa te wywołały falę oburzenia po stronie prawicy. Poseł Krzysztof Lipiec zasugerował, że wypowiedzi byłego rzecznika praw obywatelskich powinien przyjrzeć się prokurator. Nie rozumiecie metafory, ripostuje druga strona sceny politycznej. Adam Bodnar jako laureat nagrody Dialog Prize przemawiał podczas uroczystości, która odbyła się w Getyndze. Traktuje je również jako wyraz wsparcia dla całego środowiska prawniczego oraz pozarządowego, które walczy bez wytchnienia, od niemal 6 lat, o zachowanie w Polsce demokracji, rządów prawa, a także, co stało się ostatnio bardzo wyraźne, członkostwa Polski w Unii Europejskiej, rozpoczął Bodnar. W Polsce echem szczególnie odbiły się słowa, w których były rzecznik praw obywatelskich przywołał metaforę z Małego Księcia, powiastki filozoficznej Antoine'a de Saint-Exupéry'ego. Bodnar mówił tak: polska kultura prawna i przemiany po 1989 rok zostały zainspirowane i były wspierane przez niemiecką myśl prawniczą. Na tym opierało się konstruowanie w Polsce nowoczesnego państwa prawa, mechanizmów ochrony praw człowieka i demokracji. Na tym opieraliśmy naszą integrację europejską. Ale to powoduje, po stronie mentora, także szczególną odpowiedzialność. Jak w przypowieści z Małego Księcia. Jeśli oswoi się zwierzątko, to nie można go później porzucić. Mam na myśli odpowiedzialność za to, aby rzetelnie, a tym samym także krytycznie oceniać sytuację w Polsce. Czy doświadczenia historyczne nie stały się po prostu wygodną wymówką, aby nic nie mówić? Pojawia się także ton, przymknijmy oko na nadużycia, bo biznes na nas naciska, aby uruchomić jak najszybciej polskie środki z Krajowego Planu Odbudowy. Czy to jest przejaw odpowiedzialności za całą Unię Europejską, jako wspólnoty opartej na wartościach? Pełną treść przemówienia Adam Bodnar zamieścił na Facebooku. Fala oburzenia. Pawłowicz, ten Bodnar to zdradziecki człowiek. Politycy PiS i osoby kojarzone z obozem władzy są oburzeni wypowiedzią byłego RPO, uważając, że porównał Polskę do dzikiego zwierzęcia, za które należy wziąć odpowiedzialność.
Najpierw Nitras próbował opiłować Polaków z ich wiary, a teraz Bodnar chce opiłować ich z człowieczeństwa, napisał poseł PiS Kazimierz Smoliński. Inny polityk PiS Krzysztof Lipiec sugeruje, że wypowiedzi Adama Bodnara powinien przyjrzeć się prokurator. Posłanka PiS Anna Kwiecień nawiązała z kolei do Donalda Tuska. Głos zabrała też sędzia Trybunału Konstytucyjnego Krystyna Pawłowicz. Sędzia, jako obywatel RP też ma obowiązek obrony ojczyzny. Więc w obronie mojej ojczyzny powiem, ten Adam Bodnar to brzydki zdradziecki człowiek. Adam Bodnar nie porównał Polski do zwierzęcia oswajanego przez Niemców. Nie brakuje też głosów w obronie Adama Bodnara, zwracających uwagę, że krytycy niewłaściwie zrozumieli sens jego wypowiedzi. Jednych inspiruje Mały Książę, inni wolą inskrypcję ze sztyletu w SS, napisał Marek Belka. Również Anna Maria Żukowska dziwi się, że słowa Bodnara wywołały tyle krytycznych głosów. Co nie pasuje? Apostrof Mały Książę, dopytuje na Twitterze. Do sprawy odniósł się także szef niemieckiego Instytutu Spraw Polskich w Darmstadt. Dr Peter Oliver Loew stwierdził, że mamy do czynienia z nakręcaniem spirali poprzez celową błędną interpretację słów byłego RPO. Adam Bodnar nie porównywał Polski do zwierzęcia oswajanego przez Niemców, ale poprzez Małego Księcia w delikatny sposób przypomniał o niemieckiej odpowiedzialności za wymiar sprawiedliwości w Polsce, napisał na Twitterze.